Pieśń nad pieśniami, rozdział piąty. Wszedłem do mojego ogrodu, moja siostro, oblubienico. Zerwałem moją mirrę wraz z moim balsamem. Zjadłem mój plaster wraz z moim miodem. Wypiłem moje wino wraz z moim mlekiem. Jedzcie, moi przyjaciele, pijcie i upijcie się miłością. Ja spałam, lecz moje serce czuwało. Słuchaj, to mój miły puka. Otwórz mi, moja siostro, moja przyjaciółko, moja gołąbko bez skazy. Gdyż moja głowa pełna jest rosy, moje kędziory pełne wilgoci nocnej. Zdjęłam już moją suknię, jakże więc mam ją znowu przyoblec? Umyłam moje nogi, jakże więc mam je znowu pobrudzić? Mój miły wsunął rękę przez otwór, a wtedy zadrżały moje wnętrzności. Wstałam, aby otworzyć mojemu miłemu, a z moich rąk kapała mirra, z moich palców ciekła mirra na rękojeść zasuwy. Otworzyłam mojemu miłemu, lecz mój miły już odszedł, znikł. Byłam zrozpaczona, że odszedł. Szukałam go, lecz go nie znalazłam. Wołałam go, lecz mi się nie odezwał. Spotkali mnie strażnicy, którzy obchodzą miasto. Pobili mnie, zranili mnie, zdarli ze mnie mój płaszcz strzegący murów. Zaklinam was, córki jeruzalemskie, gdy spotkacie mojego miłego. Czy wiecie, co macie mu powiedzieć? Że jestem chora z miłości. Czym góruje twój miły nad innymi miłymi, najpiękniejsza między kobietami? Czym góruje twój miły nad innymi miłymi, że nas tak zaklinasz? Mój miły jest jasny i rumiany, wyróżnia się wśród dziesięciu tysięcy. Jego głowa to szczere złoto, jego kędziory to gałązki palmowe, czarne jak kruk. Jego oczy są jak gołąbki nad strumieniami wód, jego zęby kąpane w mleku mocno siedzą w oprawie. Jego policzki są jak grządki balsamu porosłe wonnymi ziołami. Jego wargi są jak lilie, które ociekają płynną mirrą. Jego ręce są jakby toczone ze złota, wysadzone drogimi kamieniami. Jego brzuch jak płyta z kości słoniowej wysadzana szafirami. Jego golenie jak słupy z marmuru postawione na złotych cokołach. Jego postać jak Liban, okazała jak cedry. Jego usta są pełne słodyczy. Wszystko w nim jest rozkoszne. Taki jest mój miły i taki mój przyjaciel, o córki jeruzalemskie.